Jak zauważamy, modlitwa na rozpoczęcie mszy świętej w tej trzeciej propozycji we wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych jest pełną nadziei prośbą, aby wszyscy zmarli mieli udział w zwycięstwie Chrystusa, w Jego zwycięstwie nad śmiercią i mogli oglądać oblicze Boga Stwórcy. Jak już wspomniałem, uroczystość Wszystkich Świętych dała nam do zrozumienia, że nasi bracia i siostry odkupieni przez Jezusa Chrystusa i obdarzeni łaską wiary w sakramencie chrztu wykorzystali te wszystkie dary i już oglądają Boga twarzą w twarz. To oni, idąc drogą błogosławieństw, pokonywali w sobie egoizm i swoje ludzkie ograniczenia, aby żyć przykazaniem miłości Boga i bliźniego. Wiele razy powsta- powstawali i zaczynali od nowa, ale miłością, jaką czerpali z Boga, owocnie ubogacili swoje życie. Dlatego to oni idą w wielkim apokaliptycznym orszaku, jak słyszeliśmy wczoraj, aby w wieczności wielbić Boga. Ich świętość dla nas, córek i synów Kościoła, pielgrzymów nadziei, jest wzorem do naśladowania. W te dni modlimy się za wiernych zmarłych i stawiamy sobie pytania, co, co dzieje się z tymi, którzy zamknęli swoje serce na Bożą łaskę, a miłość własna i obojętność zatrzymała ich na sobie. Może nawet mieli jakieś plany odnowy, przemiany życia, ale śmierć, jak mówi afrykańskie przysłowie, nie umawia się ze swoją ofiarą. Przychodzi czasem bardzo niespodziewanie. Ale ufamy i wierzymy, że Bóg, który stworzył człowieka na swój obraz i swoje podobieństwo, widział i widzi nasze życiowe drogi. Dlatego w tajemnicy wcielenia w osobie Jezusa, swojego Syna, naszego Pana i Odkupiciela, wyszedł naprzeciw ludzkim potrzebom. Tym samym Jezus Chrystus dla wszystkich bez wyjątku stał się drogą, prawdą i życiem. Tak pięknie o tym pisze właśnie Ojciec Święty Leon czternasty. Bóg jest miłością miłosierny, a Jego plan miłości dokonuje się w historii, a więc w czasie, w którym i my żyjemy.
Bóg w Jezusie przyszedł między nas, aby wyzwolić nas z niewoli strachu, grzechu i mocy śmierci. Sercem przepełnionym miłością miłosierną zwrócił się On do swoich stworzeń, troszcząc się o ich ludzką kondycję, a zatem pochylając się nad ich ubóstwem. Sam stał się ubogim, narodził się w ciele jak my i poznaliśmy Go w małości dzieciątka złożonego w żłobie oraz w skrajnym upokorzeniu krzyża, gdzie podzielił nasze radykalne ubóstwo, jakim jest śmierć. Bo ta przychodzi na każdego. I jak to pełen humoru ojciec Joachim Badeni, uczony dominikanin, mówił, możemy to przeczytać w prasie katolickiej z ostatniego tygodnia, śmierć proponuje ją dla każdego, bo nie ma wyjątku, moi drodzy. Ale skoro Bóg nas nie opuszcza i jest pośród nas, to jest wielka szansa, aby swoim uczynić przesłanie z Księgi Machabejskiej, które dziś jest odczytywane również, że trzeba modlić się za zmarłych. Juda Machabeusz, ten mężny dowódca i żołnierz w duchu wiary i nadziei, posłał do Jerozolimy około dwustu, przepraszam, dwutysięcy srebrnych drachm, aby złożono ofiarę za grzechy swoich poddanych. Myślał bowiem o zmartwychwstaniu. Jak pisze autor natchniony drugiej Księgi Machabejskiej, gdyby nie wierzył, że zabici zmartwychwstają, zmartwychwstaną, to modlitwa za, za zmarłych byłaby czymś zbędnym, niedorzecznym. Ale tego tekstu ze Starego Testamentu nie możemy odczytywać instrumentalnie. Powiem tak dość dosadnie, że pieniądze wszystkiego nie załatwią. Potrzeba spojrzenia wiary, a takie daje nam Księga Mądrości, że dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i Bóg nimi dysponuje, bowiem dla nieśmiertelności On sam stworzył człowieka. I tam, gdzie człowiek nie wyjałowił się do końca z miłości do Boga i bliźniego, tam nadzieja nigdy nie umiera. To przecież ostatnie słowo zawsze należy do Boga, nawet jeśli <clears throat> ludzkie oceny są inne. Ludzie widzą inaczej, zapominają, że Bóg jest miłosierny, a miara Bożej sprawiedliwości zawsze jest prawdziwa. Moi drodzy, w tych ostatnich dniach stawiamy też sobie pytanie, Bo dokonała się kanonizacja człowieka, którego pewnie chcieli, nie chcielibyśmy spotkać, jakim był <clears throat> Bartłomiej Longo, kapłan w sekcie satanistycznej, mason, a jednak ramiona krzyża i te miłosierne ramiona Boga wyciągnęły go poniekąd z tej otchłani. To różaniec wydźwignął go, bo stał się ogromnie wielkim czcicielem Matki Bożej. On był też inicjatorem i budowniczym <clears throat> Bazyliki Matki Bożej Królowej Różańca Świętego w Pompejach. Może ktoś już raz tam był i może podziwiał to dzieło. Bóg ma swoją miarę. Moi drodzy, wprawdzie nasze zmysły widzą ludzkie umieranie jego objawy, ale nie widzą wszystkiego, co dzieje się z ludzką duszą. Dlatego też święty Paweł ostrzega, abyśmy nie ulegali zwątpieniu, bowiem człowiek przez paradoks śmierci dojrzewa do wieczności. To tak jak przypomina o tym liturgia żałobna, że życie nasze <clears throat> zmienia się, ale się nie kończy. Zbędne jest zatem zwątpienie, nawet jeśli niszczeje człowiek zewnętrzny, to jednak ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. To, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie, a domem wieczności jest sam Bóg. O pewności tego domu mówił Jezus swoim apostołom, a nawet wskazał drogę, jak tam dojść. On sam jest jedyną niezawodną drogą do gościnnego domu Ojca, gdzie jest mieszkań wiele. Jeśli wierzymy i ufamy Bogu, który w Chrystusie obdarzył nas odkupieńczą miłością, to nie ma potrzeby zastanawiać się, gdzie człowiek zmierza po śmierci. Natomiast istotnym jest pytanie, jak to, czy swoim życiem dokonałem wyboru nieba, a tym samym życia w domu Ojca, gdzie jest mieszkań wiele. Wierzymy i ufamy, że nasza modlitwa i duchowe ofiary mogą mieć zasługującą wartość dla tych, którzy pogodzeni z Bogiem w sakramencie pokuty i ze swoimi braćmi odeszli do wieczności, ale nie zdążyli dopełnić sprawiedliwej kary za swoje grzechy.
Dla naszych zmarłych braci i sióstr, dla najbliższych, a wśród nich zmarłych biskupów kieleckich, diecezjalnych i pomocniczych, pomocniczych, otwartym jest skarbiec, skarbiec modlitw Kościoła. Bądźmy wspaniałomyślni i miłosierni, ofiarując naszym zmarłym dar modlitwy. Niech modlitwa stanie się duchowym, serdecznym darem <clears throat> na ich etapie do Boga, wędrowania do Boga, którego pewność oglądania już noszą w sobie. Mamy świadomość, a rozum nam podpowiada, że nie każde ludzkie życie zasługuje na natychmiastową nagrodę. Wierzymy natomiast, że każde ludzkie życie zasługuje <clears throat> na Boże miłosierdzie, jak uczył nas Ojciec Święty Franciszek. Miłosierdzie to droga, która łączy Boga z człowiekiem, ponieważ otwiera serce na nadzieję bycia kochanym na zawsze, pomimo ograniczeń naszego grzechu. A mądre słowa z Księgi Syracha: miej dar łaskawy dla każdego, kto żyje, nawet umarłym nie odmawiaj oznak przywiązania, uczą nas wrażliwości, że zawsze i wszędzie trzeba się modlić za naszych zmarłych. Amen.